Oczywiście, no, mierzyliśmy wysoko, a przyszło nam się zmierzyć z takim przeciwnikiem, który na pewno jest jednym z najsilniejszych przeciwników, z jakim mogliśmy się spotkać w tym pucharze. Dobrze, że się spotkaliśmy dopiero na tym etapie. A, no, od początku chyba drużyna rosyjska była faworytem tych rozgrywek. My staraliśmy się im przeciwstawić w Rosji, też bardzo mało brakło. Dzisiaj ten mecz był praktycznie kopią tego meczu z Rosji. I bardzo mało zabrakło, tak jak powiedziałem tutaj wcześniej już, jedna, dwie piłki i mogłoby być zupełnie inaczej. A z tego typu przeciwnikami nie można tracić koncentracji ani na moment. A myślę, że mimo to my tą koncentrację zachowaliśmy, ale zabrakło, no tak jak mówię, kilku piłek. A oni naprawdę bardzo dobry zespół. Sami zawodnicy z czołówki europejskiej, także no, ciężko nam się grało i było to widać, że te punkty nie przychodziły zbyt łatwo.
Myślę, że rywal był lepszy o niewiele i to było widać. I przez to jestem rozgoryczony i mam ochotę wyjść już na boisko, grać play-offy i odegrać się i dać radość kibicom nie tylko z tej ładnej gry, którzy tutaj wszyscy podkreślają w tym meczu, ale ze zwycięstwa. No tak jak mówię, mecz był pewnie ładny, mógł podobać się kibicom, grały dwa wyrównane zespoły. Moim zdaniem nie graliśmy jeszcze w tym sezonie z tak silną drużyną i nie chcę umniejszać tutaj naszym ligowym przeciwnikom, ale Rosjanie naprawdę są bardzo, bardzo dobrym zespołem. Chylę czoła przed nimi i życzę powodzenia. Myślę, że spokojnie wygrają Puchar CEV. Przegraliśmy dwa tiebreaki różnicą 2 punktów, także widać, że byliśmy wyrównanymi drużynami. I no szkoda po prostu, bo tutaj nie zaważył jakiś konkretny czynnik, tylko pojedyncze piłki i tym bardziej jest tego żal.